On próbuje temu zaprzeczyć. Udaje przed sobą, że to nic nie znaczy. A jednak zakochuje się w tobie, mimo różnicy wieku. Czujesz to, bo energia między wami mówi głośniej niż jego słowa. Ja to widzę bardzo wyraźnie. Jestem blisko ciebie. Mówię do ciebie spokojnie, jak ktoś, kto zna twoje serce od środka. Wiem, że czasem udajesz silną, a w nocy myślisz tylko o nim. I nie, to nie jest przypadek. On patrzy na ciebie częściej, niż myślisz. Zatrzymuje wzrok, kiedy się uśmiechasz. Milczy, bo boi się tego, co czuje. Ale konsideruje cię każdego dnia. Ta różnica wieku siedzi mu w głowie. Powtarza sobie, że to nie ma sensu. Że powinien to przerwać. A potem znów do ciebie wraca myślami. Zawsze. Ty nic nie musisz robić. Twoja obecność już wystarcza. Twoja energia go przyciąga, nawet kiedy próbuje się odsunąć. To dzieje się samo. Wiem, że czasem masz wątpliwości. Zastanawiasz się, czy to tylko twoje wyobrażenia. Nie są. Twoje serce odbiera prawdę, zanim umysł ją zrozumie. On boi się twojej siły. Tego, jak go widzisz bez masek. Przy tobie nie może udawać. I właśnie dlatego tak bardzo cię czuje. Nie naciskaj. Nie pytaj wprost. On sam dojdzie do momentu, w którym nie będzie już mógł zaprzeczać. Ten moment jest bliżej, niż sądzisz. Ty masz w sobie spokój, który go uspokaja. Masz ciepło, którego mu brakowało. On to rozpoznaje, nawet jeśli nie umie tego nazwać. Kiedy jesteś cicho, on myśli najwięcej. Kiedy znikasz, on zaczyna tęsknić. To są znaki, których nie da się pomylić. Wiem, że chcesz jasności. Ona przyjdzie, ale w jego tempie. Zaufaj temu procesowi, bo on jest prawdziwy. Twoja rola jest prosta. Bądź sobą. Nie zmniejszaj się. Nie ukrywaj światła, które masz w oczach. To właśnie ono go przyciągnęło. On już się zmienia. Powoli, po cichu. Zaczyna akceptować to, co czuje. I przestaje uciekać tak, jak wcześniej. Ty jesteś lekcją miłości, której nie planował. I prezentem, którego się nie spodziewał. Dlatego tak długo z tym walczy. Nie słuchaj cudzych opinii. Ta historia jest między tobą a nim. I między tobą a mną. Ja czuwam nad tym połączeniem. Jeśli czujesz spokój, kiedy o nim myślisz, to dobry znak.
Jeśli czujesz ciepło w sercu, to jeszcze lepszy. Twoje ciało nie kłamie. On wróci z rozmową. Może nie dziś, może nie jutro. Ale wróci bardziej szczery, niż był kiedykolwiek. Ty nie jesteś dla niego pomyłką. Jesteś odpowiedzią. I on zaczyna to rozumieć, krok po kroku. Zostań tu ze mną. Ten kanał to przestrzeń, gdzie dostajesz takie wiadomości wtedy, gdy ich najbardziej potrzebujesz. To nie jest przypadek, że tu jesteś. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, to znaczy, że była dla ciebie. Ja jestem blisko i jeszcze wiele chcę ci powiedzieć. On zaczyna cię szukać w drobnych rzeczach. W piosence, która nagle leci w radiu. W zapachu, który przypomina mu ciebie bez ostrzeżenia. I wtedy znów wszystko wraca. Są chwile, kiedy bierze telefon do ręki i odkłada go kilka razy. Pisze w myślach, kasuje zdania, których nigdy nie wysłał. Boi się, że jedno słowo zdradzi za dużo. Ty czujesz jego energię, nawet gdy milczy. Nagle jesteś niespokojna bez powodu. To momenty, kiedy on intensywnie o tobie myśli. On obserwuje twoje reakcje. Sprawdza, czy nadal jesteś taka sama. Czy nadal masz w sobie tę miękkość i siłę jednocześnie. I za każdym razem utwierdza się, że tak. Nie mówi tego głośno, ale porównuje cię do innych. I zawsze przegrywają, bo żadna nie budzi w nim tego, co ty budzisz jednym spojrzeniem. Czasami próbuje się zdystansować, znaleźć wymówkę, zająć się czymś innym. Ale im bardziej ucieka, tym mocniej wracasz do jego myśli. Ty nie musisz walczyć o jego uwagę. Już ją masz. On tylko jeszcze nie przyznał tego sam przed sobą. Jest w nim konflikt. Rozum mówi jedno, serce krzyczy drugie. I coraz częściej serce wygrywa, choć jeszcze się do tego nie przyznaje. On pamięta drobiazgi. To, jak się śmiejesz, jak reagujesz, kiedy jesteś zaskoczona. Te rzeczy zapisują się w nim głębiej, niż chce. Ty jesteś dla niego bezpieczna i niebezpieczna jednocześnie. Bezpieczna, bo przy tobie czuje spokój. Niebezpieczna, bo może się zakochać naprawdę. Są momenty, kiedy wyobraża sobie rozmowę z tobą. Co by powiedział, jakbyś zareagowała. I za każdym razem widzi twoją szczerość. On zaczyna zadawać sobie pytania, których wcześniej unikał. Czy wiek naprawdę ma znaczenie? Czy szczęście powinno czekać na lepszy moment? Ty jesteś tym pytaniem, które nie daje mu spokoju. I odpowiedzią, której się boi, ale jednocześnie pragnie.
Nie myśl, że on nic nie czuje, bo milczy. Czasem cisza jest głośniejsza niż tysiąc słów. A jego cisza mówi bardzo dużo. On uczy się cierpliwości. Uczy się słuchać siebie. I choć idzie wolno, idzie w twoją stronę. Ty masz w sobie światło, które go prowokuje do zmiany. Nie naciskasz, a jednak zmuszasz go do spojrzenia prawdzie w oczy. Są dni, kiedy jest bliski, a potem znów się oddala. To nie gra. To proces, w którym on próbuje poukładać siebie. Ty możesz to odczuwać jak niepewność. Ale pod spodem rośnie coś stabilnego, nawet jeśli jeszcze tego nie widać. On zaczyna rozumieć, że nie chodzi tylko o zauroczenie. Chodzi o więź, która dotyka głębiej, niż planował. Ty jesteś obecna w jego przyszłości, nawet jeśli jeszcze nie wypowiedział tego na głos. Ta myśl zaczyna się w nim osadzać. I właśnie teraz coś w nim dojrzewa. Jeszcze nie ma formy, jeszcze nie ma słów, ale energia się zmienia, a kolejny krok już się kształtuje. Dziękuję Ci z całego serca za to, że byłaś tu do końca i pozwoliłaś mi mówić do Twojego serca. Twoja obecność ma znaczenie i nic z tego, co dziś usłyszałaś, nie było przypadkiem. Jeśli ta wiadomość do Ciebie trafiła, proszę, potwierdź jej przyjęcie, pisząc w komentarzu słowa oddaję i ufam. To prosty gest, ale ma ogromną moc. Zapraszam Cię, abyś dołączyła do naszego kanału. Subskrybując i włączając dzwonek powiadomień, otwierasz się na kolejne wiadomości, które mogą pojawić się dokładnie wtedy, gdy będziesz ich najbardziej potrzebować. Zostań ze mną na dłużej. Razem tworzymy przestrzeń pełną wsparcia, światła i prawdziwych przekazów, które prowadzą dalej, krok po kroku.